Szaku naprawdę stoi z tyłu i patrzy tylko.
No tak, no bo on tak ma robić, no rzucił wszystko, co musiał.
Nie no, spoko, spoko.
<laughs> Rzucił robotę! <laughs> On jest kurwa skautem od dzisiaj.
Skautem, który pobiera jeszcze kurwa fame.
No, opłata, jeszcze powinniśmy płacić za to.
My mu płacimy w fejmie właśnie.
O, w sumie nie głupie. Kurwa, przyzwyczajenie.
Ale gościu, jak oni będą chcieli nas zagazować, to taką wbitę im robimy, że tam jest z dupy rozpierdol robiony.
No, z nastawieniem na, na walkę idziemy.
No proste, że tak.
Ja tylko czekam, aż tam się wbiję.
Proste, że tak. Dwa windwalle, firewall, jak oni chcą przejść?
Pierdolę ten fame. Czekam na kontakt.
<laughs> Ja też chcę kontakt, naprawdę, po to przyszedłem w sumie.
Ja też, ja chcę zobaczyć, czy to zadziała jakkolwiek. <laughs>
<laughs> I jeszcze kurwa typów połamią, to w ogóle będzie komedia.
Chodzą na Fame Farm, żeby się pobić z wizji. Pokczą.
No tak. <laughs> Normalne.
To mogliśmy iść na tereny archów. Tylko że tam tu chujowe tiry są.